Witajcie, szanowni widzowie, na kanale MarDar w Ogrodzie. Zapraszam teraz na taki niewielki spacer. Pokażę nasze papryki. Oj, nie są jakieś okazałe. Rosną w trzech miejscach, bardzo różnie nasłonecznionych. To jest jedno z tych miejsc. Ja nie wiem dokładnie, jak wyglądają te papryki, bo im za bardzo czasu nie poświęcam. Dar zajmuje się tym, czyli moja druga połówka. Myślałam, że te papryki to jeszcze mają malusie owoce lub dopiero kwiaty. Ale otóż się okazuje, że jedna z papryk została zerwana, a pozostałe są zagrożone tą samą czynnością. To jest druga miejscówka, w której rosną papryki. Więc stwierdzam, że muszę lecieć nagrać szybciutko, bo dziś wieczór, najpóźniej jutro rano zostanie zerwana kolejna papryka. No dobra, teraz tak. Żarty na bok. Tu mamy trzecią miejscówkę, czyli słuchajcie, mamy cztery, bo zapomniałam o tej pod chmurką. I lecimy do tej czwartej miejscówki i od niej zacznę, bo to, co ja zobaczyłam, to jest prawdopodobnie największa papryka, jaką mamy w tym sezonie dnia 19 lipca. Ja to wiecie, zajmuję się warzywami swoimi ulubionymi, a mąż swoimi. On pomidorami, ogórkami, paprykami, a ja pozostałą resztą. Zacznę od krzaczka, który jest wyjątkowy, bo ma liście pstre, liście typ variegata, tak jak już odmiany pomidorków, które pokazywałam, a mam 6 odmian pomidorów o pstrych liściach, różnych odmian. Tak mam też jeden jedyny krzaczek o takich liściach i owocach w paski. Rok temu miałam pierwszy raz. Tu bardzo słabo wybarwione są listki na biało-zielony kolor, bo jest to też miejsce dość cieniste. Dość cieniste, nawet jakby te pomidorki wielkie nie zasłaniały światła, to też tu słabo by rosły. Jest na razie jeden jedyny owoc, a Odmiana ta nazywa się Cane, tak się pisze, Cendy. I nie pamiętam co dalej. O kurczę. Cane, Candy, Red. W każdym razie owoce też są w pasy. Nie wiedziałam, czy w tym roku trafi mi się jakiś krzaczek, ponieważ paleta z wysiewami odmiany Red Giant o dużych owocach i właśnie tych pstrych liściach, wiatr wytrącił mi paletę z rąk. No i nie wiedziałam, co jest czym. Widzę, że trafił się jeden krzaczek i kwiatuszki. A tu natomiast właśnie, a co tu za listek? Odłamało się. A to jest z wypadku ten Red Giant o bardzo dużych owocach. Grubych takich, wiecie, i długich na jakieś 20-30 centymetrów. Bardzo późna odmiana. Ale tutaj, zobaczcie, tą chciałam pokazać paprykę. Myślę, że to jest największa sztuka. Nazywa się Bill's Striped. Jest to nowość, od tego roku ją mam. Owoce mają być w pasy. Liście nie. Nie są variegata. W sklepie chorwackim Croatian Seeds Store kupiłam nasionka. To jest druga, mniejsza. Tu mamy trzecią, czwartą. Krzaczek jest silny. Kwiatuszki na górze zawiązują się. Wychodzi na to, że to będzie dość wczesna. Tak, faktycznie wczesna i silna papryka. A tu ogórki okropne. I właśnie nagrałam niedawno z Darem <laughs> filmik o ogórkach sałatkowych. O zbiorze cudaków. Do tej pory tu były uprawiane ogóreczki i tu nie szło. Zupełnie nie szło. Te to są dwie sadzonki kupione w sklepie. Ogórki zaczęły się na razie. Jakieś 2 kilogramy zostały na razie zebrane z dwóch krzaczków. Ale nie o ogóreczkach. W każdym razie to jest zła miejscówka i na ten sezon powstała maleńka nowa. Ale to w filmie, który zobaczycie Państwo. Teraz dalej papryka. Papryka jedyna ostra, jaką mamy, ale nie aż tak bardzo. I piękna wizualnie. Słoniowa, elefant. Ona ma docelowo czerwone owoce w pasy. Takie szorstkie pasy. W fazie zielonej jest mało ostra.
Mój małżonek bardzo, ale to bardzo lubi tę właśnie paprykę. Na razie nie widać jest tych pręg poprzecznych. To jest też słoniowa. A z drugiej strony Red Giant o wielkich owocach. I tu już wiem, że to jest ta odmiana, bo tu miałam siewki podpisane. Kilka sztuk. No ale te z wypadku też są tą odmianą. I całe szczęście, bo warto uprawiać. No to idziemy dalej. A przed wieloma, wieloma laty, ze 20 parę lat temu, znajomy miał kiosk. Przywiózł nam go dźwigiem, przetransportował i myśmy go na foliak przerobili. A tu rosną dalie z takich pojedynczych bulwek oderwanych. I patrzcie, warto było posadzić te pojedyncze bulwki. Miks kolorów. Pod chmurką to się nic nie dzieje prawdopodobnie. A zobaczcie jeszcze tykwę przy okazji. Gruba butla. Dużo już ma zawiązków. To jest kwiat, który jeden dzień, dwa to maks i przekwita. O, i pędy ja tak przeciągam, prowadzę po siatce, bo ona chętnie by tam powędrowała. Zobaczcie, jak tu wygląda już tykwa, silna bestia. No nie da się. I tu nasze malutkie miejsce pod chmurką, gdzie niestety jest zimno, nocy 12 stopni. 10, 14 to już super. I te papryki na dworzu tak wyglądają, jak widać. Jedynie co słoniowa, elefant już przebarwiać się zaczyna na czerwono i tą można by od biedy zerwać. No, ale nie zerwiemy. Czekamy, aż będzie w pełni dojrzała. To są nasze najbardziej okazałe na dworzu sadzonki. Tu już maleństwa. Maleństwa. Więc nie ma co pokazywać. Czyli wchodzimy do tego oto foliaczka. I tutaj był łoś, spacerował. I z tamtej strony foliaka i szedł dróżką, i wszedł tędyk, tędyk, tędyk. I tam chodził w melonach, i w arbuzach, i skubał to i owo. I chciał wejść przez tą furtkę, ale biegiem zamknęliśmy. Zapraszam na film, kto nie oglądał z Państwa. Kilka filmów wstecz o łosiu.
Taki to był gość niezapowiedziany. No i tu mamy nasze papryki. Największą ilość. I właśnie stąd ma coś być do konsumpcji zerwane. Ale mi żal każdej jednej. Jak na razie w kolorze kremowym została jedna zebrana. A tak wygląda odmiana Red Batty. Ona będzie 3 razy taka. Taka dosyć płaska, o taki kształt właśnie. Czerwona, łagodna. Też z chorwackiego sklepu Croatian Seed Store. Grube ścianki ma. Bardzo warto ją uprawiać. Drugi krzaczek jeszcze mniejszy. Ale słabo nam idzie z paprykami. Zawsze słabo nam idzie z nimi. Więc w zasadzie w tym sezonie można powiedzieć, że nawet nie najgorzej, bo druga połowa lipca minęła, a my już takie mamy owoce, a nie same kwiatuszki, jak to bywało. Czyli Red Batty. To jest ta odmiana. Obok bazylia. I teraz Dulce de España. Coś się telefon zaczyna psuć. Nie mogę wyłączyć. To są czerwone owoce docelowo. I potrafią być znacznie większe, o połowę. Spokojnie. I w tym foliaczku też jest dużo cienia. O, krzaczki widać, no, moja ręka. Jak to wygląda. W głębi ta sama odmiana. Jeszcze mniejsze papryczki. Podświetlimy je. A tu kolejna. Ta sama odmiana. Tam kapucha stożkowa, Kalibos. Przepyszne surówki z niej wychodzą, polecam. I porównując z białą, to te mączliki białe fruwające tak się jej nie czepiają. Dużo mniej. Można powiedzieć, że prawie wcale. Tak, Dulce de España. I tu taki mały krzaczek, spójrzcie. A owoc prawie ziemi dotyka. Krzaczek ma ze 30 centymetrów. Kolejna Dulce de España. Tu już większy okaz.
O, faktycznie. A to ci sztuka. I kwiatuszki na górze. No to wiecie, teraz jak się przyglądam, mogę powiedzieć, że ten sezon, mimo że zimny, jest chyba najlepszy paprykowy dla nas. A teraz słuchajcie. Teraz będzie miks papryk, ponieważ zostało mi dwa nasionka tego, dwa tego, trzy tego. I wysiałam je razem. Amanda, menavka, Flamingo. I jedna z tych odmian, które teraz zobaczycie, docelowo przebarwia się na śliczny łososiowy kolor. Może to będzie ta, nie pamiętam nazwy, odmiany, która tak robi. Na pewno jest na początku taka kremowa, jak teraz widzicie, a potem się robi śliczna łososiowa. A myśmy w zeszłym roku pozrywali tej papryki w takiej fazie żółtej i dopiero któraś tam została na krzaczku. Patrzymy, a ona się tak pięknie przebarwia. Kwiatuszków sporo. Krzaczek ma może pół metra. Tu jakieś kolosy. A jak się ułożyły, zobaczcie. Tu coś, aha, pozostałość kwiatuszka. Ekstra ta jest, wiecie? Tu jest duży blok taki. Aha. Ekstra, naprawdę. Ciekawe, która to z tych odmian. Nie pamiętam, muszę przejrzeć filmy. I tu, proszę bardzo. Jedna sztuka tylko. A tu rosnące ku górze. O tak, pamiętam, rok temu takie były. Te rosnące ku górze nie przebarwiają się na łososiowy kolor. Czyli to będzie ta. Możliwe, że Amanda. Tak mi się coś kojarzy. I tu kolejna. Jeden owoc. Jakieś kwiatuszki na górze. No tu maleństwo. I tu maleństwo, nic na razie nie ma okazałego. I tu też. No i co? I pierwszy z pomidorków dojrzewa. A jest to odmiana zielony tygrys.
Ha, czyli ta pierwsza odmiana dojrzewa ze wszystkich 65 lub 7, które mamy. Ogórasy zostały dosadzone tam, gdzie był nadmiar wysiany gęsto. Wyrwałam 17 siewek, żeby przerzedzić. Posadziliśmy. Pięknie się przyjęły. Rwane z suchego gruntu. Idziemy do ostatniego miejsca, ale tą kalibos muszę pokazać. Pięknie głowę zawiązuje. Surówki no niebywale dobre są. Niebywale. Ekstra po prostu. Polecam. I chodźmy dalej. Ale jeszcze zobaczcie, na taki kolor mamy oleander kwitnący. Coś jak krem. W róż troszkę wpada. Śliczny. Tu na różowo kwitnie. I na biało. I lecimy dalej. A ten foliak już przestanie istnieć. Za to pojawią się zmiany na tej części na za rok. Foliak nazwany jako świński, bo tutaj w budyneczku obok kiedyś teście x lat temu mnóstwo świnki hodowali. O! Tu są również ogóreczki, te, które były rwane. Pięknie przyjęły się. Papryki mają te bardzo ciemno. Widać, co tu się dzieje? Nic nie rośnie, a nie mamy miejsca, by zabrać i przesadzić. No po prostu. Lilac Bell, taka odmiana fioletowa. Dopiero będzie owoc się tworzył. Bill's Striped, czyli ta, co na początku filmu była pokazana. Byle jak wygląda. Lilac Bell to jest. Kokato odmiana. Czerwone owoce, słodkie. Ona fantazyjny kształt przybiera. Potrafi. A tu pomidorek, którego ukorzeniłam. Były wilki do wyrzucenia i się ukorzenił. Bronner Venus, pełniasty. Tak. I tu mamy co? Żółta papryka mięsista. Asiu, Asiu, od ciebie. Może doczekam owoca. Nazwa nieznana. I tu też żółta mięsista.
Nawet kwiatuszków nie ma jeszcze. A film zakończę widokiem na przepiękną dalię, która tam rozkwitła. I należy do dalii niskich. Wcześniej kwitła ta na czerwony kolor. Ale teraz tu, zobaczcie, jakie cudo. Dalia doniczkowa. Odmiany nie pamiętam, a fiszki nie mam. Pourywały się wraz z tymi suchymi końcówkami starych łodyg. Podpisy. Ta kilka dni temu rozkwitła. Ma dwa kwiaty. Róż z żółtym. Taka niewysoka. To co, wszystkiego dobrego. Może ten sezon się w końcu wyklaruje. Może nie będzie źle. Dajcie spokój. Porażka, jak do tej pory. To są trociny, drzewo usuwamy. Arbuziaczki przesadzałam 12 lipca. Na tej części, gdzie jesteśmy, tylko jest jeden owoc arbuzika. Taki malutki. Odmiana Duahau Ruotwang o żółtym miąższu i słodziutkim miąższu. No i tak wyglądają te przesadzane 12 lipca. Przyjęły się, to już widać. Podejmą wzrost na pewno. Do widzenia i trzymajcie się. I wysiewajcie słoneczniki o różnych kolorach. Przepiękne. Złote barwy, pomarańcze. Do następnego filmu. A co on ma na plecach drugiego słonecznika? Czyli kolejny przypadek. Co to za sezon? Już kilka takich było przypadków. Dosłownie na plecach.